Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu firmy JM Elektronik. Jako inżynier aplikacyjny pracuję z klientami, którzy potrzebują zaprojektować elementy indukcyjne. Widzę czasami bojaźń i nieufność wobec tych elementów, a uważam niesłusznie. Przy odrobinie wiedzy, którą wspomagamy klientów, jesteśmy w stanie zaproponować Państwu transformatory impulsowe, czy też elementy indukcyjne, które stanowią filtry wejściowe zasilaczy impulsowych. Wymaga to oczywiście doboru specjalnego materiału na rdzeń, czy to ferromagnetyka, czy nanokryształów, ewentualnie materiału proszkowego ze szczeliną rozproszoną. Wymaga to również doboru odpowiedniego karkasa, który zapewni niezbędną izolacyjność, ale prócz tego trwałość produktu przez lata. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na to, że drut nawojowy również ma znaczenie, ponieważ użycie odpowiedniego drutu spowoduje, że produkt zmniejszy swoje wymiary, zapewni klasę izolacyjności i będzie lepiej nawinięty. Będzie miał mniejszą indukcyjność rozproszenia. Nasze projekty to szeroka gama transformatorów impulsowych do zasilaczy małej, średniej i dużej mocy. Serdecznie zapraszam do współpracy. Dodatkowo chciałbym również wspomnieć o tym, że nasza firma będzie wystawcą na Evertiq Expo 17 października 2019 roku w Krakowie. Ja również mam zaszczyt i przywilej spotkać się z Państwem i przeprowadzić warsztaty na temat Power Solutions pod tytułem Tajemne życie elektroniki pod ciągłym napięciem. Serdecznie zapraszam.